Cześć, ja jestem nephrenn, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Studio Warcraft, a dzisiaj powiemy sobie między innymi o tym, że Greg Street, czyli jedna z czołowych postaci, jeśli chodzi o deweloperów WoWa, zmienia pracę. Ponadto pokażę Wam nowego mounta, którego możemy już kupić w grze, czyli Iron Skyreaver. Dodatkowo kilka informacji nowych na temat Warlords of Draenor, czyli nowego dodatku. No i jeszcze będziemy, powiemy sobie troszkę o nerfach w Siege of Orgrimmar nadchodzących oraz o tym, że WoW znajduje się na siódmym miejscu w rankingu najbardziej dochodowych gier free-to-play w U S A. Dlaczego free-to-play? To zaraz sobie wyjaśnimy. W takim razie zapraszam. Greg Street, czyli jedna z głównych postaci, jeśli chodzi o WoWa, o to, jak teraz ta gra wygląda, w jakim kierunku zmierza. I co jest ważne, osoba, która bardzo często kontaktowała się z graczami, mogliśmy do niego tweetować, bardzo był aktywny na forach. Krótko mówiąc, to był taki łącznik między społecznością WoWa a grą. Dzięki niemu wiedzieliśmy, nad czym teraz deweloperzy pracują. Ta osoba właśnie zmieniła swoją pracę. To oczywiście wiedzieliśmy już od pewnego czasu, że będzie rezygnował ze stanowiska w Blizzardzie, natomiast nie wiedzieliśmy tego, że teraz będzie lead designerem w Riot Games, a konkretnie będzie zajmował się League of Legends. No i przechodzimy do kolejnego dużego newsa, a mianowicie jest to nowy mount, którego możemy kupić w grze za pieniądze w sklepiku, czyli za dwadzieścia euro, tak jak inne mounty. Mount ten nazywa się Iron Skyreaver, prezentuje się naprawdę wyśmienicie, a czy warto za niego zapłacić dwadzieścia euro? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. No i przechodzimy do kilku informacji związanych z nowym dodatkiem, czyli Warlords of Draenor. Pierwsza rzecz. Wiele kontrowersji wzbudził fakt, że wraz z tym dodatkiem otrzymamy możliwość podniesienia natychmiastowo do dziewięćdziesiątego levela jednej z naszych postaci. Potem twórcy rozważali, czy to będzie płatne, czy nie i ostatecznie wyszło, że na pewno wraz z dodatkiem jedną postać będziemy mogli za darmo podnieść na dziewięćdziesiąty level. Kolejną rzeczą z tym związaną i jednocześnie budzącą jeszcze większe kontrowersje jest to, że Blizzard będzie testował możliwość zakupu tego w grze za pieniądze, czyli prawdopodobnie będzie to jedna z opcji, która pojawi się w sklepiku w grze. Czyli będziemy mogli zakupić dziewięćdziesiąty level dla swoich kolejnych postaci, ale za to będziemy musieli oczywiście już zapłacić. No i oczywiście będzie można zakupić dodatek w wersji cyfrowej, w cyfrowej takiej standardowej oraz deluxe i w tej wersji lepszej będziemy mieli mounta oraz peta, którego dostaniemy. I co jest fajne, od razu po zrobieniu nawet pre-ordera dostaniemy te, tego mounta i peta w grze, czyli będziemy mogli się już nimi wcześniej cieszyć. I podobnie będzie właśnie z tym dziewięćdziesiątym levelem, to znaczy jeśli zrobimy pre-order dodatku, będziemy mogli już jedną postać na dziewięćdziesiąty level za darmo podnieść. Po to właśnie, żeby, jak to twórcy wyjaśnią, zapoznać się z nową klasą, bo zazwyczaj będziemy to robili w przypadku jakiejś nowej klasy, no i żeby właśnie wgrać się w tą postać i kiedy wyjdzie dodatek, żebyśmy mogli już od razu wystartować.
No i ostatni już news na dzisiaj, a raczej ciekawostka, to znaczy macie przed sobą ranking dziesięciu najlepiej zarabiających gier free-to-play w dwa tysiące trzynastym roku i już tłumaczę, skąd tutaj się wziął WoW, bo jak wiecie, w WoW jest abonament. Otóż te liczby, które tutaj widzimy, nie biorą pod uwagę wpływów z abonamentu, czyli to jest tylko i wyłącznie to, co WoW zarobił na rzeczach, które nie są obowiązkowe, to znaczy wpływy ze sklepików w grze, czyli z mountów kom-, kompanionów oraz wpływy z tych dodatkowych usług typu przeniesienie postaci czy zmiana, zmiana rasy. I to pozwoliło tej grze zarobić aż dwieście trzynaście milionów dolarów. To jest naprawdę dużo, zważywszy na inne gry, które tylko i wyłącznie na modelu free-to-play się opierają, typu League of Legends i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest naprawdę niesamowity wynik. No i jak widać, WoW wcale tak słabo nie wszędzie.
No i to było na tyle, jeśli chodzi o newsy związane z WoWem. Ja mam również tutaj dla Was komentarz, który wybrałem z zeszłego tygodnia. Komentarz użytkownika mleczko siedem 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 siedem, który napisał: świetny program, rób je dalej, a na pewno zdobędziesz grono wiernych widzów. Ja chciałem oczywiście podziękować za tę opinię. Zachęcam Was do wyrażenia swoich również tych bardziej negatywnych, żebym wiedział, co ewentualnie w programie mogę zmienić, co byście chcieli tutaj zobaczyć. No i mam pytanie dla Was na dzisiaj, to znaczy mówiliśmy sobie o tym troszkę mouncie nowym i chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, czy waszym zdaniem, czy zapłacilibyście dwadzieścia euro za mounta w grze, czy w ogóle taki sklepik w grze, w której jest abonament, jest dobrym pomysłem, czy nie, co o tym sądzicie. Ja oczywiście sobie komentarz jeden wybiorę i w przyszłym tygodniu go jakoś skomentuję. No i to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. I korzystając z okazji chciałbym złożyć urodzinowe życzenia, ponieważ dzisiaj jest dwudziestego trzeciego stycznia i pewna bardzo ważna dla mnie wyjątkowa osoba obchodzi urodziny. Chciałem życzyć jej wszystkiego najlepszego oraz spełnienia marzeń. No i do usłyszenia w takim razie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.